Cześć, z tej strony LegoShark i witajcie w kolejnej od-, w kolejnym odcinku z magazynów Lego Ninjago Dragons Rising. No i tak. Yy, mamy no, już czerwiec, podwyżki, po, e, pół, pół roku. Więc co się dzieje? A no oczywiście podwyżki cen. Co by innego. Z dwudziestu, no dobra, z dziewiętnastu dziewięćdziesiąt dziewięć na dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. No brawo Lego, jaki, jacy wy jesteście wspaniali. O Boże, Boże, Boże. Ach, te Lego, one tak lubi pieniądze. No ale no trudno, no. Trzeba mieć z czegoś, robi-, z czego robić filmiki. Nawet oni... I za to płacę dwadzieścia trzy złote. Za to, że dostaję ten sam, ten, tą samą reklamę, co w poprzednim magazynie za dwadzieścia złotych bez jednego grosza. Już nawet nie, nie, nie powiem, co to jest. Ale spis treści. Informacja o Lloydzie. Jezu, ale to jest praktycznie to samo, co było u Kaja. Ale no dobra. Mamy tutaj jak złożyć Lloyda. Mamy tam jeszcze coś. Łamigłówki. Łamigłówki. I reklama. Uuu. Komiksu Lego Ninjago Legacy z figurką Mistrza Wu i Ducha Strzelca. Ej. No jeśli może tego nie kupić. No i się zaczyna komiks i mamy Wildfire, Wild, Wildfire i mamy A-, Arena. Mamy dalej komiks, dalej komiks. <laughs> No i dalej komiks. Łamigłówki, łamigłówkę. I mamy piękny plakat drugiego sezonu Dragons Rising, a tutaj mamy Zane'a. Ale kogo to obchodzi? Obchodzi to, ten, ten oto śliczny plakacik. Łamigłówki. Dalsza część komiksu, dalsza część komiksu, dalsza część komiksu, koniec komiksu. Mm, jak się nauczyć tego... O Boże, jak to się nazywało?
Strzał z obrotu, no właśnie. To sobie przypomnę. O, o, ej. To są wszystkie taktyki, takich, których się, których się nauczyli ninja. Mamy tutaj oczywiście Spinjitzu, Airjitzu, zakazane Spinjitzu, Spinjitzu Burst, Smocza Forma i teraz tego technika powstającego smoka. Okej. Nie wiem, czy tutaj są wszystkie. No, możliwe. Tutaj mam igłówki. O! Wyniki konkursu. Karty na stół. Znowu karty. I mamy... Co my mamy? Ej. Narysuj przeprawę bohaterów przez rzekę i wygraj nagrody. Cztery razy... Oczywiście, że cztery osoby wygrywają. Mech żywiołu ziemi Kola. Bardzo fajny mech. I jedna osoba za pierwsze miejsce wygrywa mech żywiołu ognia Kaja, który wygląda mech. Okej. I już w następnym magazynie, dziewiątego lipca. Figurka, która pojawiła się w najdroższym zestawie z drugiej połowy, z fali zestawów drugiej połowy dwudziestego trzeciego roku. Świetnie. Duch świątyni się nazywa. Bardzo fajnie. Chciałem, żeby ta figurka się pojawiła tutaj, bo ona wygląda świetnie. No i mamy jeszcze tutaj reklamę magazynu Lego Minecraft z figurką bohatera i strasznego utopca. I mamy y, reklamę National Geographic Kids w wydaniu Twoja zabawka, niezwykły kameleon. Wygląda jak prawdziwy zwierzak. Super. Zobaczymy, czy tym razem złożę bez instrukcji. No jak, jak wiecie albo nie, w poprzednim odcinku recenzji nie udało mi się złożyć bez instrukcji. Okej. Tutaj też bardzo ładnie się prezentuje. Znowu nie łapię ostrości, ja nie mogę. Tutaj znowu się bardzo ładnie prezentuje torsik. Znowu jest ta linia, lina, zaczepka. I z tyłu dalej też jest lina. O, bardzo... Ojeju. O, bardzo ładnie prezentują się te figurki. No, oczywiście No. Nie traćmy czasu na ostrość, po prostu złożę tą figurkę. Ale ona praktycznie tak samo wygląda jak Kai poprzedni, ponieważ również ma te ostrza jak Deadpool. I ponownie też ma jakąś broń z ostrzem. Nie wiem, tak się powtarzają akurat te dwie gazetki z maja i czerwca. Ale nie, dobra, tutaj jest akurat bardzo prosty mechanizm. Wystarczy zrobić tak. Mamy w ogóle też shurikeny lodu. Ale nie, ja to muszę zdejmować, jak nagrywa się wieczorem, ponieważ tu nic nie widać. Dobra. Nakładamy to na miecz. Tak samo z drugim. Trzeba włożyć w to zielone. Dobra. To to już w ogóle jest tak proporcjonalne do figurki. No ja nie mogę. No ale figurka bardzo ładna. Mam tą z Kajem, więc nie. Se, znacie, jak, jak bracia. Ale chyba mi się bardziej podoba nawet Lloyd i myślę, że ta figurka nawet będzie chyba zasługuje zdecydowanie na dziewięć i pół na dziesięć. Bo bardzo ładna, ale chyba na razie... A, no Lloyd na pewno jest najlepszą figurką pierwszego półrocza dwa tysiące dwudziestego czwartego. A następną, a następ-, a drugą już część roku dwa tysiące dwudziestego czwartego zaczynamy świetną figurką. No, więc ja się z wami żegnam. Film nie wiem, kiedy się pojawi. Może to będzie jakaś recenzja. No ale nie wiem, nie obiecuję nic. I ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Lub trochę więcej niż wkrótce.